Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, ja jestem Kilgor, a to jest trzeci odcinek Króla Pojedynków. Widzę, że seria wam przypadła do gustu, łapkujecie, oglądacie i tak trzymać. Właśnie tak. Okej, przechodzimy do e, pojedynku e, Single Duel i startujemy.
I hope you come prepared, because it's time to duel!
Otóż to, to jest pora na pojedynek. A cię teraz zaskoczę, ty pewnie papierem wyjdziesz. A, widzicie? Krzysztof, y, kurcze, Wróżek. Czy jak to się mówi? Wróżbita, o! Nie wróżek. Krzysztof Wróżbita.
Now, I'll set a card. I end my turn.
Okej. Na początek zakryłeś jedną kartę. To by była nawet spoko okazja, żeby uzyskać karciochę do poświęcenia, wiecie? I tak zrobimy. Ja wystawię Baby Dragona, bo jakoś mi na nim zbytnio nie zależy. Nawet jeżeli on tutaj ma jakiś, nie wiem, Mirror Force, trudno, dla mnie to lepiej, jeżeli go teraz zużyję, tak? Nie zużył. Okej. Więc to nie jest żadna trap karta. Albo nie chcę jej teraz aktywować.
I activate my spell card!
Okej, Graceful Charity.
I activate my spell card! <laughs>
Okej, Dark Hole.
Use this card to bring a monster back onto the field.
Mm.
I end my turn.
Wiecie co? I teraz spokojnie. Na samym początku zakryję tą kartę. I teraz się zastanówmy, co ja mogę zrobić z tym jego y, Dark ma, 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 z mrocznym magiem, tak? Dark Magician. Yy, mog, mógłbym Co ja mógłbym tutaj zrobić? Mógłbym poświęcić swojego Baby Dragona, wystawiając Flame Cerberus. Następnie mógłbym z Flame Cerberusem zaatakować go, póki jest w pozycji obrony, i go zniszczyć. To jest jedna opcja. Drugą opcją jest poczekanie, aż on zaatakuje mnie, przejęcie mu go. Aha. Następnie zaatakowanie. I wiecie co? To będzie chyba naprawdę bardzo rozsądne. Najpierw zagramy Mystical Space, y, Space Typhoon, niszcząc mu tą ukrytą kartę.
Going to activate a spell card?
Właśnie, tu miał Trap Hole'a. Teraz tak. Eee, zagram Change of Heart.
You're going to activate a spell card?
Tak, tak. Aktywuję spell kartę. Przejmę mu jego Dark Magician. Eee, I teraz spokojnie, żeby nie zrąbać. Flip Summon. Flip Summon. I w tym momencie atakuję Dark Magicianem za dwa i pół tysiąca. Baby Dragon tysiąc dwieście. I teraz tak, po tej turze yy, mag wróci do niego z powrotem. Dlatego, żeby tak się jednak nie stało, wymienię jego maga na mojego Flame Cerberusa. I według mnie to było bardzo dobre zagranie. Okej, na tym zakończę turę. No dobra, no zniszczyłeś mi moją trap kartę, jakoś mnie to mocno nie boli.
I activate my spell card!
A, Raigeki. Dobra, cheat mode on widzę. Tutaj z nim no nie wygramy, no, no, ni-, nie pomożemy, nic nie zrobimy z tym. Goblin Elite Attack Force w pozycji ataku wystawię. No i co? Nie wiemy, co on ma tutaj. Ja sobie zakryję, e, tą kartę i zakończę na tym turę.
I activate my spell card!
Co on tu miał za spell kartę? O. No ładnie, ładnie zagrał.
Okej, jedną zakrył.
I end my turn.
Teraz karta potwora. Dajcie mi kartę potwora. No niby okej. To wiecie jak zrobimy? Zaatakuję tymi goblinami. Zniszczę mu to Kuriboh. E, przejdę w drugą fazę. I teraz po prostu zamienię w ten sposób. Okej. Graj, Yugi. Miejmy nadzieję, że żadnego tysiąc dziewięćset potwora nie wystawisz.
End my turn.
Otóż to. Jednak czy ja jestem w stanie cię zniszczyć w tej turze? No jak na złość nie, bo doszedł nam Panther Warrior. Hmm. No nic, ale tysiąc osiemset ci wcisnę.
That was a good attack.
Dobra. Zostało ci tysiąc trzysta? Ej, chociaż... Dobra, zwycięstwo. Okej, pierwszy pojedynek z Yugim wygrany. No, klikaj się, super. Ciekawe jaka karta. O panie. Z tego co widzę, ona będzie wymagała jednego poświęcenia, o ile się nie mylę. A ma dwa tysiące osiemset ataku. Co to mi się za perła trafiła?
Wow, you won!
Zarąbiście!
Barely. But you pulled it out in the end because you never gave up.
Okej, więc na szybko przechodzimy do konstrukcji deku i teraz tak, zastanówmy się. Eee, co by tu, czego by się tutaj pozbyć? Na pewno nie żadnych, żadnej z tych kart, bo one są w miarę dobre. No Baby Dragon jest taką sytuacyjną bardzo kartą. Hmm. Wiecie co? Pozbędę się Buster, e, Buster Bladera. Bo no, można by rzec, że rzadko tej karty używam, a Buster Blader nie jest tak efektywny w tej wersji gry, tak? Na K I B był naprawdę miażdżącą kartą, ale tutaj no jest taki średni, powiedzmy. Okej, no i mamy tutaj tego.
No on wygląda troszeczkę jak jakiś robak. Cholera wie. Dobra. O, dobra, misklik. Wracamy i lecimy kolejny meczyk. Zobaczymy, co nam się teraz trafi.
I hope you've come prepared, because it's time to duel!
O ile wygramy, o ile mu się cheat mode nie włączy. E, ostatnio wyszedł papierem, teraz wyjdzie kamieniem, to ja wyjdę papierem. O cholera. No i przekombinowałem, no przekombinowałem trochę. Dobra. Spójrzmy. Tutaj mamy troszeczkę karty do kontroli tłumu.
I end my turn.
Oho, dobra. Zagram bardziej defensywnie. Tą sobie zakryję również. I teraz tak, czy chcę? Nie chcę na razie używać tych kart, chociaż wiecie co? Później może sprawdzę yy, pewną informację, którą od was otrzymałem w komentarzach, a mianowicie ktoś mi napisał, że używając pingwina, jeżeli on mi go zaatakuje, ja jestem w stanie odesłać jego potwora oraz swojego pingwina z powrotem na swoją rękę.
I activate my spell card! Flip Summon! I end my turn.
No jeżeli to jest prawda, no to to byłby całkiem ciekawy ruch, dlatego no chcę go przetestować, tak?
You're going to activate a spell card?
Dobra. Zniszczyłem ci Trap Hola. No i w sumie bardzo dobrze. I teraz tak. Testujemy ten ruch z pingwinem. Zaufam wam. Mam nadzieję, że się na tym nie zawiodę, prawda? Kończymy na tym turę. No i niech gra Kai...
I activate my spell card!
Y, p, jaki Kaiba? Yugi oczywiście. Znowu Graceful Charity. O, i teraz Skillet Dark Magician. No dobrze.
Can't be!
No dobrze. Przetestujmy. Yy, jest. Chcę odesłać tą kartę. No i co? Ktoś tu mnie nieźle w jajo zrobił. <laughs> No dobra, mniejsza z tym. Odeślemy mu te jego dwie karty na rękę, co go opóźni o jedną turę, można by rzec.
I end my turn.
Zawsze to coś. Okej. Mam Axe Ridera. Jednak nie wyjdę nim. Wyjdę Morphing Jarem. Licząc na to, że on zaatakuje mnie właśnie tym wyskilowanym czarnym magiem.
No, wszystko jak na razie idzie zgodnie z planem. Teraz troszeczkę zrobimy przesiew jego talii.
Can't be!
No. Okej. Hmm.
I end my turn.
No w sumie to trafiła mu się nawet zacna karta, co nie? Tak troszeczkę nas skon- skontruje w tym momencie. Dobra. Zagram w ten sposób. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego gobliny.
Flip! Your monster's attack triggered my effect.
Okej. Gobliny są teraz zniszczone. E, zagrałem je, ponieważ e, chcę mieć stały atak, a to tysiąc siedemset od Axe Raidera. Jednak e, to jest stałe uderzenie, a gobliny atakują tylko i wyłącznie raz. Okej, przechodzę w drugą fazę. E, zakrywam Magic Jammer i na tym zakończę tą turę. No ma sporo kart na ręce, to może boleć. Dobra.
I end my turn.
I co dalej? Mhm. Niechaj będzie. Tylko teraz tak, wyjdę Axe Riderem i zniszczę mu, prawda, jego kartę, która ma tysiąc sześćset ataku, żeby jej nie mógł poświęcić.
Not bad.
Bo jeżeli by mu się to udało, no nie ukrywajmy, ale bolałoby troszeczkę.
I activate my spell card! <laughs>
Aha, zużył Dark Hole'a. Czyli mogę... A no faktycznie, mogę mu skontrować go.
Oh no!
Oh yes, my friend. Wyrzucę tą maszynę, ale za to Dark Hole goodbye, że tak powiem.
I activate my spell card!
Okej, wskrzesił sobie ją, ale ja mogę zagrać w ten sposób.
I'll resurrect the monster's soul from the graveyard!
Hmm. Dobrze, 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 dobrze. Spokojnie. Weźmiemy sobie pingwina.
Pingwin jak najbardziej na propsie jest.
Can't be!
No a jednak, no i znowu się dziwisz, stary. Okej. Odsyłam ci tego na rękę. No i tego również na rękę.
Now, I'll set a card.
On tutaj pewnie zakrył z powrotem tego, który niszczy wybraną jedną kartę, prawda?
I end my turn.
No dobrze. Momongę zagramy w pozycji obrony i zaatakujemy go Axe Riderem. Ale czy ja tak do końca chcę go atakować na ten moment? Oto jest pytanie. Nie, wiecie co? Zaatakuję, bo boję się tego, że on poświęci po prostu sobie tą kartę.
Flip! Your monster's attack triggered my effect.
Użyje efektu i ją poświęci. Dobrze, na tym zakończę turę. Jak na razie jego sytuacja wygląda no le- lepiej niż nasza. Bo ja mam tylko dwie karty na polu. Właściwie to w tym momencie już jedną. On ma cztery karty na ręce, jedną na polu potwora. Eee, no i teraz co?
I end my turn.
No trafiła mi się mumifikacja, ale użyć jej nie mogę. No trudno. Kończę na tym turę. Miejmy nadzieję, że żadnej innej karty nie poświęci. Hmm.
I end my turn.
No ta karta nam nie pomaga. Ani trochę. Hmm. No dobra, zagramy w ten sposób.
You're going to activate a spell card?
Chciałem wyczekać, ale jeżeli tego nie zrobię, no to on mnie po prostu w tej turze zniszczy, tak? Mumifikację chciałem użyć, kiedy on na przykład poświęci swoje dwa potwory yy, za jednego jakiegoś naprawdę potężnego. No ale cóż, no dobra. Przegraliśmy. Przynajmniej tą potyczkę.
No jak na razie to taka troszeczkę klątwa Yugiego, co nie? Zawsze jeden meczyk wygrany, a dwa... Znaczy jeden meczyk wygrany, a drugi przegrany, tak. Wiecie.
You may be disappointed, but realize that all decks have a chance to win. As long as you never give up, your opportunity for victory will arrive.
Otóż to, tak jak mówisz w mordę misia. No okej, moi drodzy. Dzięki wszystkim za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli dotrwałeś, to zostaw łapę w górę. Wiem, mówiłem o tym na początku, ale na końcu też zawsze warto wspomnieć. Jeżeli jesteś tutaj nowy, to nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!